W styczniu niestety wycinaliśmy tutaj drzewa ze względu bezpieczeństwa. Te drzewa były dosyć już mało stabilne i przy e, takich wiatrach, jakie mamy w Gdyni, groziło wypadkiem, stąd ta akcja. Ale dzisiaj zaprosiliśmy mieszkańców do tego, żeby nasadzić właśnie w tym miejscu drzewa. Powstanie tu, można powiedzieć, nowy las. Mamy osiemset sadzonek i dzisiaj wspólnie z mieszkańcami naszego miasta będziemy je sadzić.
Będzie to, tak jak tutaj wcześniej było powiedziane, osiemset sztuk drzew. Konkretnie dęby, buki, graby. Pojawi się również kilka, kilka sztuk daglezji, żeby tutaj było troszkę bardziej zielono. Natomiast jest to odnowienie tradycyjnymi metodami, tak jak to robili leśnicy od pokoleń. Wprowadzenie nowego pokolenia lasu zgodnego z siedliskiem. Sadzonki są certyfikowane, pochodzące z, z naszych upraw leśnych. Wprowadzamy nowe pokolenie lasów w miejscu, gdzie wcześniej musieliśmy wyciąć buki sędziwe, które zagrażały bezpieczeństwu ze względu na to, że po pierwsze były bardzo blisko ulicy, w, złym, w bardzo złym stanie technicznym. Po drugiej stronie ulicy jeszcze budynki w ruchliwym miejscu, tak jak tutaj widać, i po prostu dożyły swojego, swojego wieku, spełniły swoje, swoje funkcje, które, które miały spełnić w przyrodzie.